Idziemy domkami i podpierdalamy im ten czołg. Idziemy na drugi koniec strefy.
Typowy Polak. Weź kanister chyba.
To jest polski czołg.
No wiem. To jest jeszcze lepsze.
<laughs> Oddawać Polakom co polskie.
Oni się tam strzelają.
Dobra, po cichu, po cichu. Na kontrolu, na spokojnie.
Nie lepiej będzie kucnąć?
Nie, bo głośniej chodzisz wtedy. Dobra. Jesteś za mną. Sprint, szybko, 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 szybko.
Wiecie, gdzie?
Hello, frajerzy, fuck you.